Bo to jest rodowy pierścionek.
Mariolka, taki pierścionek zobowiązuje. Wejdziesz do dużej i starej rodziny.
Piękny. No właśnie. Kurde. Ale dziewczyny. Czego on się właśnie we mnie zakochał, co?
Chyba to nie jest najmądrzejsze pytanie, co mamcia.
Ja tu nie wiem, czy ja na niego zasługuję.
Mariolka, ty też jesteś zakochana.
No jestem, jestem. Tylko ja bym tak chciała wiedzieć, czy to jest takie zakochanie takie na mur beton, takie na fiks.
O rany! Pani doktor!
No dzień dobry!
Dzień dobry.
No witamy w szpitalu. Fajnie, że pani znowu z nami.
Trochę się tutaj zmieni, bo właśnie pomagam mamie się urządzić.
Słyszałam, słyszałam i bardzo się cieszę. Na razie.
Do widzenia.
Do widzenia. Co, mamusia? Gdzie te ciasteczka, co?
Ciasteczka do tyłu.
Aha.
Bożenko, opuści z kawą, to byś ustawiła tam.
Ty, co jest?
Nic. Tak się po prostu zastanawiam, czy ja w tym Korzyckim jestem tak porządnie zakochana. Podłogi i okna zrobione. Jeszcze mi tylko łóżka zostały do prześcielenia.
O, a gdzie dzisiaj idziecie?
Na kolację, ale nie wiem gdzie.
No jak to gdzie? Do jakiejś super restauracji.
Ty, się nie mam co ubrać.
No, zaczyna się.
No ale przecież masz tę super kieckę.
Tę super kieckę to wiesz, ja miałam na kolacji z jego matką. Nie chcę, żeby pomyślał, że mam tylko jedną. No bo ja mam tylko jedną. Matko Boska!
Co się dzieje?
To jest ta godzina?
No.
No przecież ja nie mam czasu, ja się muszę cała zrobić.
Widziałaś? Widziałaś, co się dzieje?
Aha, siostro przełożona właśnie. Czy ja dzisiaj mogłabym się troszeczkę tak jakby zwolnić wcześniej?
<clears throat> A czy to jest jakaś pilna sprawa?
Tak, to jest bardzo pilna sprawa, to jest po prostu sprawa życia i śmierci.
No, jeżeli tak, to wyjątkowo. Proszę mi zejść z oczu.
To wyjątkowo schodzę. Cześć.
Wiedziałam, że tak będzie.
Przepraszam, gdzie znajdę doktora Latoszka?
Latoszek? Latoszek, czy ja go dzisiaj widziałam? Widziałam. W pokoju lekarskim. Starska będzie wiedziała. O! Jest doktor Latoszek. Doktorze, ktoś do pana.
No cześć, kochanie. A dlaczego ty szukasz doktora Latoszka, a nie mnie?
Przyszedłem.
Dobry wieczór pani, witam panie prezesie, zapraszam do stoliczka.
Zawsze chciałam tutaj przyjść.
Wiedziałeś o tym?
O czym?
No, że zawsze chciałam tu przyjść.
Nie, ale cieszę się, że zgadłem.
Dziękuję.
Proponuję wznieść toast za moją piękną narzeczoną.
Pychota! Carpaccio? Uwielbiam to, skąd wiedziałeś? Co ty w ogóle jeszcze o mnie wiesz, co?
Wiem, że kiedy miałaś 8 lat, chciałaś mieć swoje własne pianino. Narysowałaś na stole klawiaturę i udawałaś, że grasz.
Oho, tak było. <laughs>
Że marzyłaś o jamniku.
O szorstkim, tylko że mój brat miał alergię.
Ale przez pół roku w pokoju ukrywałaś chomika.
No Stefana!
Wiem jeszcze, że chciałaś zdawać do szkoły teatralnej.
Mhm.
I wiem, co naprawdę znaczy twoje imię, Mariola. Marjoli. Moja śliczna.
Kartofelki, dobra, mogą być.